Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę takich spraw organizacyjnych związanych właśnie z kanałem na YouTubie oraz ze stroną internetową. Trochę tam ostatnio pozmieniałem. Wydaje mi się, że teraz jest to bardziej czytelne i takie bardziej intuicyjne. Także dzisiaj taki film troszkę właśnie związany ze sprawami organizacyjnymi. No jak już pewnie wiecie, jeśli byliście tam na kanale, to kanał na razie skupia się właśnie na odpowiadaniu na pytania, które pojawiają się na egzaminie na uprawnienia geodezyjne z zakresu 1 i 2. Pomysł na kanał wziął się stąd, że sam się do tych egzaminów przygotowywałem jakiś czas temu. No i jednak najwięcej dało mi właśnie powtarzanie pytań, które były na poprzednich egzaminach i brakowało mi właśnie w internecie takiej strony, na której by ktoś zebrał właśnie te pytania, które pojawiają się na egzaminach i były one tak w jednym miejscu. No i postanowiłem coś takiego zrobić. Co z tego wyjdzie, no to zobaczymy. Trochę tych pytań tam udało się opracować. Trochę mam gdzieś tam opracowanych tych swoich pytań, które opracowywałem, jak uczyłem się do tych swoich egzaminów, ale to wiadomo, to już było jakiś czas temu, więc też trochę się już prawo zmieniło, więc też staram się dodawać na bieżąco te pytania, które pojawiały się ostatnio. To różnie z tym wychodzi, no bo trochę trzeba mieć czasu po prostu i chęci, żeby te pytania opracowywać, ale myślę, że w jakimś tam stopniu będą te pytania się na bieżąco pojawiać. No i przejdźmy sobie może teraz do strony internetowej. Do strony internetowej, na której są właśnie opracowania te pytania w formie takiej pisemnej. Strona internetowa to jest strona mojej firmy pod adresem www.geodetagorlice.com. Zawsze macie adres w opisie filmu. I tutaj w zakładce mamy uprawnienia geodezyjne i tutaj właśnie te pytania opracowane staram się publikować. I tutaj mamy zakres pierwszy, pytania pisemne, Zakres pierwszy pytania ustne i podobnie jest z zakresem drugim. Tu sobie klikniemy na przykład na zakres pierwszy. To tutaj taka pierwsza zmiana, trochę zmieniłem tą podstronę. Teraz po lewej stronie tutaj mamy egzaminy konkretne. Jeśli sobie klikniecie tutaj na konkretny egzamin, to przeniesie Was właśnie do odpowiedzi na pytania z tego konkretnego egzaminu, który odbył się w danym dniu, a tutaj po prawej stronie są już konkretne pytania. To jest zrobione po to, żeby łatwiej było po prostu znajdować dane pytanie po słowach kluczowych. Można łatwo teraz tutaj znaleźć sobie na stronie w różnych przeglądarkach. Tutaj jak mam wpisane na przykład mapa do celów projektowych, no to wyświetlają mi się po kolei wszystkie pytania, w których ta fraza mapa do celów projektowych się pojawiła. I teraz no jak wybieramy sobie jakieś pytanie, możemy sobie na nie kliknąć, to przeniesie nas właśnie do strony, do egzaminu, w którym się to pytanie pojawiło. Także myślę, że teraz jest to tak bardziej czytelnie i przejrzyście przedstawione. No podobnie jest z pytaniami ustnymi. Na razie tych pytań nie ma za wiele, ale powinny się na bieżąco w miarę pojawiać. Też taka sprawa, jeśli uczestniczyliście w egzaminie, to napiszcie mi po prostu, jakie pytania zapamiętaliście. Czy to z egzaminu, czy to z egzaminu pisemnego, czy to właśnie z zakresu, z egzaminu ustnego, jakie pytanie mieliście zadane, bo z tych egzaminów pisemnych to zawsze gdzieś tam w internecie te pytania się pojawiają. Gorzej jest z tymi pytaniami ustnymi. I co? Tak wygląda strona. Aha, i jeszcze jak możecie skontaktować ze mną, możecie przez Facebooka. Właśnie dzisiaj otworzyłem stronę na Facebooku. Nazywa się tak samo jak kanał na YouTubie, więc tutaj możecie mnie znaleźć jako geodeta z Beskidu Niskiego. No, na razie tutaj nic nie ma, bo dzisiaj strona jest otworzona, ale tutaj też się będą pojawiały linki do tych właśnie opracowanych pytań i do filmów na YouTubie. Przynajmniej taki jest plan. Także jeśli byście się chcieli ze mną skontaktować, napisać mi właśnie chociażby te pytania, no to przez Facebooka chyba będzie najprościej. No i przejdźmy jeszcze do kanału na YouTubie. Tak jak wam mówiłem, znajdziecie mnie na YouTubie jako geodeta z Beskidu Niskiego, bo stąd też pochodzę. Także, no i co tutaj mamy? Tutaj co się zmieniło, to playlisty na pewno. Tutaj w playlistach macie konkretne filmy, na przykład Uprawnienia geodezyjne, zakres drugi, pytania ustne i tutaj w playliście macie tylko te pytania właśnie z zakresu drugiego, pytania ustne, czy na przykład uprawnienia geodezyjne, zakres pierwszy, pytania pisemne. Jak sobie to klikniecie, to wyświetlą się wam wszystkie filmy dotyczące właśnie tych pytań z zakresu pierwszego i pytań pisemnych na przykład, nie? Jeśli chodzi jeszcze, bo tu też miałem Wam powiedzieć odnośnie tych pytań opracowanych pisemnych, takich tutaj w formie tekstowej, no to ja to też staram się przedstawiać no, całą podstawę prawną do danego pytania. Wiadomo, że na egzaminie to trzeba tak bardziej swoimi słowami napisać i wiadomo, że tego wszystkiego tak nie da się napisać, no bo po prostu nie wystarcza czasu, ale tutaj chcę, żeby to była ta podstawa prawna, skąd ta odpowiedź na to pytanie się wzięła i też tak staram się te pytania opracowywać. Tak się zastanawiam jeszcze, co ja tutaj miałem Wam jeszcze powiedzieć odnośnie planów związanych z kanałem. No chciałbym, żeby tutaj na kanale pojawiały się nie tylko informacje odnośnie egzaminów, ale też sprawy związane z geodezją taką ogólną, z problemami w geodezji, bo tych problemów też trochę jest. Jak pracujecie w geodezji, to pewnie zdajecie sobie z tego sprawę. Także też chciałbym, żeby ten kanał był właśnie takim kanałem nie tylko o egzaminach, ale też ogólnie o geodezji. Macie też właśnie tą stronę na Facebooku, więc tam będzie się można kontaktować, także też zapraszam do polubienia, do obserwowania. Będzie to jakiś sygnał dla mnie, że komuś się te pytania opracowywane przeze mnie przydają i ma to jakiś sens. Tak samo subskrybujcie kanał na YouTubie, zostawcie jakiegoś lajka. Też będzie to jakaś tam motywacja dla mnie do kręcenia konkretnych filmów. Możecie też zostawić opinię mojej firmie. Tutaj jest link, jak klikniecie, to Was przeniesie do właśnie zostawienia opinii. Także jeśli ta moja praca i te opracowania tych pytań się do czegoś przydały, to kliknijcie tam opinię. No będzie to jakiś tam rozwój w mojej firmie zapewniało lepszy i no też poniesie się, jeśli zasubskrybujecie, dacie linka, to te filmy też poniosą się w internecie szerzej. Ok, dzisiaj taki film organizacyjny. Linki jak zawsze zostawiam Wam w opisie filmu.
I co? No i postaram się, żeby tych filmów pojawiały się bardziej regularnie. Nie obiecuję, bo wiadomo, to zależy, no najbardziej zależy od czasu i od chęci. Tak szczerze mówiąc, tak to jest. Ale postaram się, żeby się pojawiały. Tymczasem trzymajcie się i do następnych filmów. Cześć.